Dzień dobry, witamy na konferencji prasowej po meczu 16. kolejki Fortuna pierwszej ligi. Piłkarze ŁKS-u pokonali Arkę Gdynia 3-1 i przynajmniej do jutra są liderem pierwszoligowej tabeli, a z nami trener Arki Ryszard Tarasiewicz. Dzień dobry, trenerze.
Witam.
Poprosimy o podsumowanie tego, co widzieliśmy.
Wszystkie mecze na wyjeździe dla jakiegokolwiek przeciwnika nie są łatwe. Myśmy mieli dobrą dynamikę meczów wyjazdowych, punktowaliśmy. Ta nasza gra się diametralnie nie różniła wcześniej, tak jak i dzisiaj. Nie wiem, czy ta bramka, gdybyśmy ją strzelili z rzutu karnego, czy by nam ułatwiła zadanie, ale na pewno by nam pozwoliła uzyskać, powiedziałbym, korzystny rezultat. Tak się nie stało. Myślę, że zagraliśmy dobry mecz w drugiej połowie, czego nie miało miejsca w pierwszej połowie. Poprzez proste błędy techniczne, nie wymuszone, powiedziałbym, pressingiem czy atakiem ŁKS-u. Pozwoliliśmy na dwie, trzy sytuacje groźne przed naszą bramką, ale tak na dobrą sprawę to Krzepo oprócz tego strzału tam 25 metrów też nie miał za dużo interwencji. My mamy dwa mecze ostatnie u siebie i uważam, że jesteśmy w stanie, patrząc przez pryzmat tych meczy wcześniejszych, oczywiście też nie zawsze wygranych w Gdyni, ale stwarzaliśmy sobie wystarczająco sytuacji, żeby je wygrać. W dzisiejszym meczu też mieliśmy kilka sytuacji. Tak się nie stało i jeszcze zostało dużo, dużo meczy. Oczywiście, że można patrzeć przez pryzmat dzisiejszego meczu na tabelę, ale równie dobrze po piątej kolejce też mieliśmy 4 czy 5 punktów straty do miejsca 1-2 i tutaj bym się nie doszukiwał jakichś problemów, tym bardziej, że dzisiaj nie dysponowaliśmy, można powiedzieć, optymalnym składem, bo i Ryman, i Marcjan, wiadomo, za kartki, Ryman ponad 38 temperatury przez 2 dni, tak samo i Omran, i Adaś też byli chorzy. Małe korekty, bo to nie jest żadne wytłumaczenie ani dla mnie, ani dla zawodników, ale też nie mogę mieć większych pretensji do postawy moich zawodników. Także może z małym ryzykiem chcieliśmy jeszcze gonić wynik przy 2-1, wpuszczając Czubiego, który też miał problemy zdrowotne. Dobrze, że akurat One się nie pogorszyły. Ja tylko chciałem napomnieć, bo uważam, że atak na Żebrowskiego się kwalifikował. Dobrze, że mu nie pękła kość jarzmowa, się kwalifikował na czerwoną kartkę, a jeżeli już nie, to drugą żółtą powinien dostać zawodnik z ŁKS-u Nawrocki, dobrze mówię?
Nowacki.
Nowacki. Powinien dostać po ataku na Purzyckim. Następnie co? Mogliśmy, oni nie strzelili karnego, tak? No, tak bywa. No. Nie widzę większych i nie powinienem mieć większych pretensji do postawy w takich okolicznościach do mojego zespołu. Dziękuję.
Rozpoczynamy drugą część konferencji prasowej po meczu ŁKS Arka Gdynia. Z nami trener Kazimierz Moskal. Panie trenerze, wielkie gratulacje. Ten urodzinowy klimat w tej rundzie ewidentnie wam służy. Zwycięstwo na urodziny miasta, zwycięstwo na urodziny klubu, no i dzisiaj zwycięstwo na urodziny patrona stadionu.
Mamy jeszcze jakieś po drodze?
Będziemy szukać.
<clears throat> Przede wszystkim gratulacje dla drużyny. Od tego muszę zacząć i powiedzieć tak, że ważne, że ten mecz zaczął się dla nas niepomyślnie, ale oni byli skupieni na tym, co mają zrobić i po tym początku gdzieś tam słabym czy niemrawym w drugiej połowie pokazaliśmy to, że dążymy do tego zwycięstwa i udało się to osiągnąć. Po drugie chciałbym przede wszystkim podziękować też dzisiaj już kibicom, ponieważ to był ostatni nasz mecz domowy, więc dzisiaj mogę to śmiało zrobić. Dzięki temu, że są tutaj z nami, nas wspierają, to nam też jest na pewno łatwiej i myślę, że dzisiaj ten mecz, tym meczem, szczególnie tą drugą połową, odwdzięczyliśmy się im za to, że nas tutaj tak mocno wspierają. Także jeszcze raz gratulacje dla drużyny, podziękowania dla kibiców. Tyle.